Siemaneczko, w dzisiejszym materiale powiem Wam trochę o wilgotności, bo dużo pytań dostałem, a uzyskałem dużo wiedzy na ten temat. Więc tak, wilgotność regulujemy, nalewając wodę. Nie bawcie się tutaj na przykład jak ja wcześniej w tamtych materiałach, bo tamte materiały są troszeczkę złe, że tutaj ustawiałem jakieś tam w ustawieniach tutaj wilgotność, a wilgotność regulujemy, nalewając wodę do kanalika. A o to chodzi, że ilość wody w kanaliku nie wpływa na podwyższenie wilgotności. To znaczy, że jeśli napełnisz kanalik do połowy, to wilgotność będzie taka sama, jak zapełnisz go całego, ponieważ powierzchnia parowania jest w obu przypadkach taka sama. Więc jeśli chcesz mieć do 18 dnia prawidłową wilgotność od 55 do 65, wystarczy napełnić ten kanalik i ten kanalik do pełna. I to wszystko. I pamiętaj, żeby te dwa kanaliki codziennie napełniać do pełna.